Witam w nowym odcinku z Mount & Blade'a. Ostatnio mieliśmy porachunki z rozbójnikami. No i co, szkolimy naszą armię małą. Zobaczymy, może się uda wreszcie tabor zaatakować jakiś. Bo potrzebujemy pieniążków na lepszy sprzęt. No i żeby zatrudnili nas na przykład właśnie ten Hanat, o którym mówiłem. No już więcej chyba nie możemy. No nie. Brańcy. O, 31 to bym im zaatakował. Dobra, 11. Bierzemy kolejną bitwa. Trochę ich jest. No jak na złość. To jakiś kurczy, rzeka w dole. O, teraz elegancko. Nie no, nie ma to jak dobra szabelka. Że i tak to jest jeszcze szajs. Chodź tu, dziadzie, dostaniesz. Ty co? Zęby chcesz? Proszę bardzo. Gdzie mi w konia? Giń. Elegancko. Dobra. O, jatagan z hartowanej stali. To by było spoko. Tylko zasięg broni jest mniejszy, ale szybszy, no. Myślę, że możemy sobie kupić. Akurat tak, no. Brańcy, podgrodzki strzelec, dobra. I tych to, okej. A, i w ogóle pod X, pod V? Nie pamiętam już, pod którym to jest. Ale tu mamy, ile mamy sławy, nie? No oni trochę mają więcej jednak, ale spokojnie dorównamy im.
Wojnę za wojskiem zaporowskim i z ruskimi. Kurczę, no kusi. Czy tu są ci? Jakbyśmy ich zaatakowali, to akurat by było. Polaków atakować trochę nie chcę, no ale cóż. Zobaczymy. Znaczy, no, Polacy to w ogóle mają tą husarię, to już w ogóle ciężko by było ich zaatakować. Ale Ruscy... O, zdobyli Smoleńsk. To 13 rozbójników. O! Tabor. 45 ich jest też, kurde. Podgrodzki strzelec, 15 najemnych, ochotnik z kopią. Chłop pańszczyzniany, no. Prawie 4 razy więcej, no. Wolałbym nie ryzykować. Tych 37. Dwa są. Może tu ktoś, kurde, akurat pojedzie. Tu Ruscy mają znowu też. No to. No 21 to kurde warto zaatakować, mimo to, że to są tacy słabi, że o jeden się sława zwiększy. To żaden przeciwnik ci łupieżcy, naprawdę. No wreszcie trafione w tłum. 6-1, trudność strzału. O. Elegancko. Chociaż ciekawe, czy jak ich zaleje taki tłum, czy oni... O, no i brańca zabili. Tłum się wpakowali. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Się ładują niepotrzebnie w ten tłum.
No ale tak, to luzik. Kurde no. Słabi oni są, słabi, słabi. Jataganem pyk. Elegancko. Taki mieczykiem bym go nie nazwał, taki większy nóż. Jak do zarzynania normalnie. Dobra. No, słabe to już na następny raz nie będę brał tego, bo tu... Ilu ich rozbójników? 7, słabo. To są ci... O, no ci by chcieli nas zaatakować. O, jest trochę mniej jest teraz. Ale pik nie mają. Nie, mają piki. O kurde. No ale go zdjąłem od razu, więc... Do rozwalenia są. Się bawią. O kurde. No chodźcie, chodźcie. Ja was tam z Jataganu to położę. No gdzie mnie piką, kurde. Dobra. Chodź tu. O, brańca zabili. No słabi są, słabi są. Dopóki nie będzie tam, nie wiem, kogo, kanclerza, czy... O, awansowaliśmy, dobra. Teraz nie wiem, czy inteligencja? Zręczność, a w siłę może. I bronią, dobra. Dobra, dawajcie ich. Elegancko. Ale znowu kolejny zginął, no. O kurde. No. To jest lepsze. Nawet nie myślałem, że będziemy mieli takie tutaj bronie do sprzedania. No proszę. Tylko że za mało sprzedamy to. No ale dobra, możemy wziąć.
Dobra. Trzeba kolejnych wziąć. Ci rozbójnicy nas gonią, to też to. Dobra, jeszcze by się przydał tu chłop. Dobra. Nie no, nie ma co ich na razie atakować, tego taboru. Bo jak dostaniemy po tyłku, to trzeba sławy też. No ale mamy nowy sprzęt, nie? Jatagan. Tą strzelbę. Kurde, nie, z nimi mi się nie chce. Nie, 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 nie. Chanat Krymski. O! Tu możemy. Oddział furażerów. Przetestujemy naszą nową broń. 70 obrażeń. Całkiem, całkiem. Znowu. No, prosty cel. Znowu w konia. Oho, co ty mnie tutaj bijesz, no? Nie macie szans. Z łysymi tutaj glacami biegają. Hełmy jakieś czy coś by. Elegancko, ładnie, ładnie, bardzo. Jeszcze zostali tacy pojedynczy. O! No proszę. No ale, no ładnie, trochę parę więcej, nie? Ale to i tak słabe to jest w porównaniu do tych lepszych broni. No i już Chanat Krymski +1, więc... O! O kurde, husarz. No ale on żołd ma niezły. Dragon, żołnierz. O, żołnierza chętnie.
Trzeba jedzonko kupić. Do Perekopu. Albo Perekopa, nie wiem, jak to się odmienia. Pyk, elegancko. I co, mogę ich awansować? Mogę. Dobra. No i dobra, mając już 16, powiedzmy, że można już zaatakować Zaporożców. Ci są. Oni ci najogólniej jest najsłabszy, chyba mają jednostki Chanat. Ale no... My ich akurat po ich będziemy stronie. Kurde, by ich zaatakować. Nie no, chcę kurde tabor, bo tabor ma mnóstwo kasy będzie, nie? Naprawdę. Może Szwedów? Patrol. Ich spoko było atakować w sumie. O kurde. 18 bandytów, no. To już... A to co to? A strzelcy mają ten. Dobra, niech tu staną. Strzelać bez rozkazu, używać broni według uznania. A, i uformować jeden rząd. Wystrzelą ładnie. Gdzieś tam widzą, ja ich nie widzę. A, tam są. Dobra. Zobaczymy. Czy coś trafimy? Nic. Może teraz nie. Nie udało się. Też nic. Kurde, no. Dobra, jataganem ich poskładamy. Chodź tu, kurde. Gdzie uciekasz? O kurde, jeden rozwalili. Dobra. My tu ich tutaj ładnie powyżynamy.
Chodź. Kurde, cała ręka we krwi. Co, ktoś uciekł? Nikt nie ucieknie. Wszystkich wyrżniemy co do nogi. Come on. Hehe. Dobra. Elegancko. O, dragon. O, bandytę i teraz mogę go pojmać. O, jest trochę rzeczy. O, do Kowna może być, sprzedamy to. Teraz do pośrednika i sprzedamy ziomeczka. Tego bandytę, nie? A, no jak na złość nie ma akurat. Do królewca pojedziemy. Mistrz koniuszy, co tam jest? Sejmik, a. Te napisy mi przeszkadzają. Też nie ma. O, czarna zbroja. O, to jest super. A, mieliśmy, dobra, do karczmy. Powinien być tu pośrednik. Zarabun to tam... No nie ma, ale i jaja. A, ale jeszcze jedna rzecz. Towar. Rybkę. Bo to zaraz wyjedzą wszystko. Czym więcej ludzi, tym trzeba więcej mieć jedzonka. No i co? Lipa. O, znowu 16 buntowników, no.
We'll have our pay. We'll have our fun.
Ale warto. Znaczy, dobra, ci niech się zatrzymają. Niech strzelają według uznania. Trafimy? O, gdzieś kula oczywiście przeleciała.
Nie, no Jatagan dobry był zakup. Ta druga strzelba to... Czy tam muszkiet. To akurat... O ty! Lepiej by się przydało po prostu mieć więcej tych punktów, nie? Żeby celniej strzelać, bo to... On może lepiej przebije pancerz jak tamten jakiś, nie wiem, muszkiet prosty. Gdzie się, kurde, pakujecie? O! Wstałem. I pyk. Ogólnie ci nasi to są słabi, no ale... Tu można jedną postacią naprawdę, uwierzcie, zabić 50 więcej, nie? Dobra. Sprzedajemy. Może tu będzie ten pośrednik. Wcześniej był. Teraz nie ma. O, żołnierz weteran. Spoko. 15 jest ludzi. Znowu buntownicy, kurde. Tabor kupiecki. Ty no, Polaków zaatakujemy, nie wierzę. No, no ale cóż. <laughs> Wstępujemy. Aha, a nie wiem czemu nie możemy ich zaatakować. O, teraz możemy, dobra. Dobra, do boju. No ale cóż, oni po prostu byli najsłabsi, no. Liczy się to, żeby kasę zebrać. I tak jesteśmy za Chanatem w tej edycji. Właściciel taboru, super. Morale im powinno spaść. Dobra. No kurde, się daje. Dobra.
Dobra. Nasi niech nawalają. Elegancko, ładnie, ładnie. Teraz nie chciałbym, żeby nas trafili, bo nie mamy za dużo tego życia. O! O kurde. Niedobrze. Trochę dramatycznie się robi. No wystrzel. Dobra. Dobra, udało się. O nie, jeszcze tu jest. Kurde, ich sporo dosyć. Wyrżnęli nam wszystkich tu. Niedobrze. O, zostaliśmy sami, no to nie ukrywam, że nie fajnie. No ale akurat mamy tą przewagę, że mamy konia. I mamy wystarczająco dużo nabojów, nie? Ten się zawrócił. No niech walczy, niech walczy, no. No ale niestety nie dał rady. No i taką metodą można wygrać na spokojnie, jak nie mają tam ci strzelców albo kawalerzystów, bo no co, jeździmy sobie w kółeczko, strzelamy sobie elegancko. Chyba że się zagapimy, ale kontaktu bezpośredniego z nimi nie chcemy, bo szkoda. <laughs> O! I elegancko od razu ten. Możemy... No, szkolenie weźmy. Zawsze będziemy... O, dobra. Tych. No i tutaj są fajniejsze rzeczy. No a nie dokończyłem, zawsze będziemy mogli szkolić ich, nie? O, dobra. Przydamy.
Tu i na przykład tutaj jeszcze. No. I dobra, myślę, że zakończymy tutaj odcinek. I co, widzimy się w następnym. Pamiętajcie, zostawcie lajka, jak się wam spodobało. Ładnie wygraliśmy bitwę, nasz pierwszy tabor. No i co, będziemy się bogacili powoli. I jakąś pewnie zrobimy lepszą armię, nie? Trzymajcie się. Heja.